Cześć, witajcie, ja jestem Nonem, a to jest mój kanał Grywalnie. Witajcie w Świątyni Gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z figurką z Cyberpunka z serii Dark Horse, którą jest męska wersja V. Nie mogę się doczekać też kolejnych dwóch figurek, ale dopiero będą one w przyszłym roku, ale w tym odcinku skupi-, skupimy się na tej figurce. Ale jeżeli oprócz tej figurki chcielibyście zobaczyć unboxing kolejnej figurki z od firmy Dark Horse z gry Cyberpunk, to u mnie na kanale jest link w opisie oraz komentarzu do unboxingu Johnny'ego Silverhanda. Tak więc ten unboxing też jest u mnie na kanale. Możecie sobie zajrzeć, obejrzeć, tak samo zostawić łapkę w górę i być bogatsi w wiedzę już teraz o dwie figurki. Może Was przekonam do zakupu właśnie tych oto dwóch, bądź też nie. Wszystko zależy od Was. Tutaj skupiamy się, dobrze, tak, na męskiej wersji V. Lecimy sobie zaraz od samego dołu aż po samą górę. Wszystkie szczegóły, waga, detale, wymiar, malowanie, nic Was tutaj nie ominie. Zawsze staram się wszystko bardzo dokładnie pokazywać, bo to jest główny cel moich materiałów i kolejnym głównym celem ogólnie mojej całej działalności jest kontakt z Wami, tak więc pamiętajcie, że zostawić komentarz, nie bójcie się pisać komentarzy, ja zawsze opo-, odpowiadam, jeżeli nie, no to mogę mieć dzień, dwa obsuwy, ale to już zależy od moich prywatnych, e, spraw, jakie mam do załatwiania, ale nie pozostawię Was bez odpowiedzi na komentarz, tam piszcie i się nie bójcie. Oprócz tego pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, no i dzwoneczku, który nie mam pojęcia, czy jeszcze działa. Dodatkowo zdjęcia tej oto figureczki znajdują się u mnie na blogu, możecie sobie zobaczyć, link też jest w opisie, możecie wejść, zobaczyć i wyjść. Może coś Was tam jeszcze, e, zaciekawi. Cóż tu jeszcze można na wstępie powiedzieć? Chyba tyle, więc wydaje mi się, że bezsensownie przedłużać go nie ma co. Tak więc przechodzimy bezpośrednio do unboxingu tej oto figureczki z Cyberpunka. Już się nie mogę doczekać premiery, mam nadzieję, i że Wy te... Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że Wy też. <laughs> Udało się. A więc zaczynam unboxing. Jesteśmy już na drugim miejscu do nagrywania. Tak oto się prezentuje pudełko, w którym jest zapakowana męska wersja V. Jest ona w takim standardowym tutaj żółtym pudełeczku z szybką, dzięki czemu możemy zobaczyć sobie zawartość, a za szybą jest figurka w takiej plastikowej obwolucie, która chroni ją przed wszelkimi uszkodzeniami oraz czynnikami zewnętrznymi. Front pudełka już mogliście sobie przez chwilę podziwiać. Jeżeli chodzi o jeden z boków, to możemy zobaczyć, że jest tutaj nazwa na troszeczkę takim błyszczącym tle. Z tyłu posiadamy informacje, bardziej zbliżenia na kilka elementów naszej figurki. Tutaj na to przedramię oraz na całą tą bluzę. Na dole mamy informację, mamy logo C D Projekta i Dark Horse Deluxe. Więcej żadnych informacji tutaj nie ma. Kolejny bok też tutaj żadną taką ciekawostką nas nie zaskoczy. Na górze tego pudełeczka mamy napis Cyberpunk i co do samego pudełka to byłoby tyle. Ja teraz je rozpakowuję i zajrzymy sobie do środka i sprawdzimy bardzo dokładnie, co ta figurka ma nam do, do zaoferowania, ale jak już widzę przez szybkę, jego Twarz, głowa jest bardzo ładnie zrobiona, a więc wyjmujemy ją z tego pudełeczka. Jest już figureczka na mojej obrotowej podstawce, tak więc możemy sobie tutaj podziwiać jej całą podstawkę, która jest tak samo jak w przypadku, w przypadku Johnny'ego Silverhanda plastikowa. Jeżeli nie widzieliście tamtego unboxingu, to Was serdecznie odsyłam na resztę filmów na moim kanale. Jest wykonana w ten sam sposób, dzięki czemu wszystkie figurki z tej serii będą e, tworzyły ładną całość. Co do tego napisu, znowu tak troszeczkę, widzicie, tu chyba coś wyszło, tak ten, ten malowanie tego napisu jest dość specyficzne, zauważyłem, że w każdej figurce jest troszeczkę inne. Nie wiem tutaj od czego zależy, jak to było malowane. Jeżeli sobie pójdziemy tutaj troszeczkę wyżej na ten cały dolny korpus ciała, możemy zauważyć naprawdę, że te całe tutaj spasowanie elementów, czy to stóp do podłoża oraz tych spodni jest naprawdę super. I powiem Wam, że na pierwszy rzut oka ta figurka o wiele lepiej się prezentuje niż Johnny Silverhand. Naprawdę jest super zrobiona. Zobaczmy sobie z tyłu, jak, jak ona wygląda. Te spodnie tu ładnie są porobione i najlepsza jest tu kurtka albo ta bluza, ale zaraz do tego przejdziemy. Zobaczmy sobie to ramię. Nie wiem, jak ono dokładnie profesjonalnie się nazywa. Ma niby tą książkę, ale tego nie czytałem, a może nie widziałem tego obrazku. Na pewno warto tutaj zauważyć, jak szczegółowo i fajnie jest to wykonane. Co prawda ten element jest bardzo delikatny, musimy uważać, żeby go nie uszkodzić. To jest chyba plastik, yy, więc na to trzeba uważać. Yy, tutaj widać troszeczkę niedociągnięcia związane z, z wytłaczaniem, ale generalnie super to wygląda. Naprawdę jest coś innego i jest genialnie ta ręka tutaj przedramię skonstruowane. Mówię, nie wiem jak to się zwie. Ujoj. O, nie wiem jak to się zwie, ale jest super. No i teraz przechodzimy do tej górnej części. Zaraz Wam pokażę tę twarz, tutaj głowę, która jest najważniejsza, ale co najlepsze, nie wiem czy tak miało być, zobaczcie, te elementy tutaj są giętkie, czyli tak jakby ta bluza tak ma założona, widzicie, jest giętka cała i ten materiał jest naprawdę miękki. Nie wiem czy tak miało być, nie wiem co to jest użyte, ale super to wygląda. Zaraz sobie zobaczycie dalej, nie wiem właśnie taki był zamysł, ale ona jest naprawdę tutaj giętka i z tyłu możemy zauważyć, że też te wszystkie elementy są miękkie nawet. Powiem Wam, że ciekawe posunięcie, z czymś takim się nie spotkałem. No tak, ta okropna flaga w Watch Dogs Legion z kawałka dykty, porażka. No i mamy tutaj logo Samurai, wszystkie te elementy ładnie są tutaj zrobione i mamy mm, ten tutaj pistolet, halo, łap się, tak on wygląda. Tutaj też żadnej filozofii nie ma, możemy też zauważyć tutaj dodatkowe takie elementy. Dobrze są skomponowane, jakby to powiedzieć Wam, to jest zawinięcie tej oto bluzy bądź kurtki. Ładnie to jest skomponowane i fajnie odwzorowane. No i teraz zobaczcie, najważniejszy aspekt, czyli twarz naszego bohatera. Zobaczcie, jak genialnie tutaj V jest Zrobiony naprawdę ładnie to wygląda, fajna pozycja, fajna mina, um, brak zeza, <laughs> to jest jak najbardziej na plus. I to, co chcę Wam teraz pokazać, zobaczcie. Widzicie? To jest wszystko giętkie. Takie coś, coś innego. No co su-, super rozwiązanie, nie, jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. Zobaczcie, jak wszystko jest dobrze spasowane. Sorki, że tak się bardzo tutaj tym jaram, ale no jestem usatysfakcjonowany tą figurką bardziej niż e, tamtą e, wersją, e, jeżeli chodzi o Johnny'ego Silverhanda. Naprawdę ładnie jest e, zrobiona, mi się podoba. Teraz czekam na Wasze opinie dotyczące tej oto figurki, tak więc piszcie mi w komentarzu, co Wy o niej sądzicie. A ja teraz zabieram się za sprawdzenie wagi oraz wymiaru. Jest już włączona moja kuchenna waga z naklejkami i figurka waży trzysta sześć gram, a figurka Johnny'ego Silverhanda ważyła dwieście siedemdziesiąt siedem, tak więc ta jest cięższa, ale wydaje mi się, że ta kurtka tutaj robi robotę. trzysta sześć gram. Tak samo jest ok, nie jest ona za ciężka, więc jest na tej takiej średniej półce, jeżeli chodzi o wagi figurek. Tutaj w większą polemikę się nie będę wdawał, bo wydaje mi się, że nie ma co. Jeżeli chodzi o wymiar, to mamy takie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół centymetra. U Was to może troszkę inaczej wygląda z tej perspektywy, jak mam postawioną kamerę. Tak więc można powiedzieć, że ta figurka jest około jeden centymetr niższa od figurki Johnny'ego Silverhanda, ale i tak ładnie się razem z nim będzie prezentować. Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć unboxing Johnny'ego, to zapraszam Was do y, mojego drugiego materiału, gdzie możecie tego dokonać, ale ta figurka moim zdaniem na razie wygrywa, jest genialna, bardzo ładnie zrobiona w moim mniemaniu, więc ta figurka jak dla mnie jest super zrobiona, bardzo mi się podoba, tym bardziej za dwieście złotych. A w porównaniu do ostatniej figurki, jakie robiłem unboxing, to przepraszam, że tak cały czas do Watch Dogs Legion porównuję, ale no naprawdę ta jest lepiej zrobiona. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał, bo chyba wszystkie aspekty do-, dotyczące tej figurki tutaj poruszyłem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie ten komentarz, bo tak jak już powtarzałem, lubię z Wami rozmawiać. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach, unboxingach na moim kanale. Tak więc jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!